Program ten miał być zwyczajną relacją z kolejnych wyborów. Niestety nasi urzędnicy urozmaicili nam życie i spowodowali, że taki on nie będzie. Już po godzinie 8 rano, kiedy usiłowaliśmy pokazać głosowanie pana Waldemara Rajcy z Kongresu Nowej Prawicy, szanowna pani przewodnicząca Komisji Obwodowej numer 97 w Radomiu przy ulicy Rapackiego odmówiła nam takiego prawa, twierdząc, że zabrania nam tego regulamin wymyślony na dobrą sprawę nie wiadomo przez kogo. Na początku myśleliśmy, że to jest żart, jednakże po rozmowie z panią przewodniczącą okazało się, że to prawda. Poprosiliśmy o komentarz pana Waldemara. Panie Waldemarze, jak pan skomentuje to, co się stało tutaj dzisiaj w Komisji Wyborczej numer 97? Jak pan w ogóle oceni tą sytuację całą?
No, panie redaktorze, zgodnie z prawem to obowiązującym w Polsce, bo w innych krajach jest inaczej, dziennikarz nie ma prawa wchodzić w czasie wyborów do komisji wyborczej i filmować. No, tak jest ustalone prawo przez Sejm, także my jesteśmy państwem, partią prawa i szanujemy prawo. To tyle.
No tak, ale ja miałem wrażenie bardziej, że to jest ze względu właśnie na lidera partii, a nie na prawo.
No być może, wie pan, no nie znam innych przypadków, co dotyczy innych kandydatów, jakby członkowie komisji zareagowali, no ale prawo jest prawem. Głupie prawo, ale prawo.
Następnie ruszyliśmy w drogę do kolejnej komisji wyborczej, tym razem na Halinów. Niestety tam było i jeszcze gorzej. Nie przepuszczono nas bowiem z kamerą nawet za próg. Owszem, jako wyborcy mogliśmy oddać głos, jednakże pan przewodniczący kategorycznie zabronił nam filmowania. Niestety, proszę Państwa, nie wpuszczono naszej redakcji już do drugiej komisji wyborczej. Tym razem komisja ta działała na Halinowie. No niestety to nie jest dobry sygnał. Wydano podobno jakieś zarządzenie, na mocy którego każde medium musi starać się o pozwolenie Urzędu Miasta. To dosyć dziwne, ponieważ obowiązuje ustawa prawo medialne, która wyraźnie mówi, co wolno, a czego nie wolno. Oczywiście ustawa prawo wyborcze mówi dokładnie to samo. I z tego co wiem, nie trzeba się pytać nikogo o pozwolenie, z wyjątkiem oczywiście szefa komisji wyborczej. Moim skromnym zdaniem jest tutaj coś dziwnego się dzieje. Jeszcze raz, bo to nie po włosku. Jeszcze raz, dobra, uwaga.
Nie wyłączaj, nie wyłączaj, niech idzie dalej.
Do 5 liczymy i jedziemy dalej.
Raz,
Szanowni Państwo, no niestety mamy złą wiadomość. Nie wpuszczono nas do kolejnej komisji wyborczej. Tym razem była to komisja wyborcza na Halinowie, której przewodniczący stwierdził, że jest jakiś regulamin, według którego trzeba się pytać o pozwolenie Urzędu Miasta. No to troszkę dziwne, ponieważ nie jest to już nasza pierwsza kampania i nie pierwsze wybory, w których bierzemy udział. I zawsze na mocy ustawy przewodniczący komisji po uprzedniej instrukcji, co nam wolno, a czego nie, po prostu zezwalał nam na filmowanie. Tak zawsze było i tak powinno być. Nie wiem, dlaczego teraz to się zmieniło. No cóż, złośliwy mógłby powiedzieć, że coś dzieje się podejrzanego, ale mamy nadzieję, że to tylko nadgorliwość. Następnie ruszyliśmy na ulicę Gajową, gdzie oddawał swój głos pan Jerzy Grosicki, szef radomskich struktur PSL-u. Tutaj nie bez kłopotów, jednak udało się sfilmować tę oto czynność. Dlaczego dzisiaj przyszliście głosować?
Jest to nasz obywatelski obowiązek, który musieliśmy spełnić względem narodu i państwa.
A jak skomentujecie Państwo te wszystkie problemy z wpuszczaniem mediów do komisji wyborczych? Nawet tutaj mieliśmy problemy z wejściem.
Jest to dziwne i niezrozumiałe i nie wyobrażam sobie, żeby to było rozporządzenie któregokolwiek akurat z osób.
Znaczy, ja powiem tak, przewodniczący komisji powołują się na jakiś regulamin, według którego no, musimy się pytać Urzędu Miasta o pozwolenie na filmowanie.
Regulamin zawsze jest tworzony w oparciu o ustawę, a ustawa jest najistotniejszym tu u nas materiałem.
Tak, ale ustawa prawo medialne mówi, że no, my mamy wypełniać misję, a naszą misją jest także pokazywanie no, tego, co się dzieje tutaj. Także informowanie społeczeństwa o przebiegu wyborów chociażby, to jest nasza główna misja.
Oczywiście i zgadzam się tu w całej rozciągłości.
Panie prezesie, jak pan myśli, jaka będzie frekwencja?
Myślę, że frekwencja będzie w granicach 25%, ale co do tego abym się mylił, chciałbym, żeby ona była jak największa.
Dziękuję bardzo. Kolejną komisją, którą postanowiliśmy odwiedzić, była ta w amfiteatrze na Obozisku. Chcieliśmy sfilmować głosowanie pana posła Kuźmiuka. Tym razem również czyniono nam przeszkody. Pani przewodnicząca to zmieniała decyzję na tak, to zmieniała ją na nie. W końcu kilka ekip czekało, czekało i nie mogło się doczekać na decyzję. Po interwencji naszych kolegów z konkurencyjnej stacji telewizyjnej w końcu łaskawie pozwolono nam filmować.
Dziękuję bardzo.
Przemek, leć pierwszy.
Tak, spokojnie.
Ja już jestem gotowy.
Tak, możemy?
Tak?
Panie pośle, no to chyba lepiej w niedzielę oddać głos niż w poniedziałek za nie mówić, prawda?
Tak, to prawda. No, namawialiśmy przez całą kampanię wyborczą do głosowania Polaków, mieszkańców Mazowsza, także Radomian. No, miejmy nadzieję, że ta frekwencja będzie jednak ciut wyższa od tych przewidywań. Przewidywania były rzeczywiście dramatycznie niskie, 20 kilka procent. Być może Radomianie w jakiś sposób się zmobilizują, bo bardzo ważna jest frekwencja. Ona może powodować, że zdobędziemy o jeden więcej mandat. Te mandaty nie są przypisane do okręgów wyborczych, one pływają. No i właśnie w jakiejś mierze zależą od frekwencji, więc gdyby się okazało, że 240-tysięczne miasto naprawdę gremialnie głosuje, to z dużym prawdopodobieństwem mógłby być na Mazowszu drugi mandat dla Prawa i Sprawiedliwości. No zobaczymy, jak to będzie. Pogoda jest ładna, warunki sprzyjające, więc miejmy nadzieję, że jednak Radomianie przyjdą zagłosować, a dopiero później pojadą nad wodę albo do lasu.
Bo z tą frekwencją to się nie mamy za bardzo czym pochwalić, prawda?
Tak, to prawda. Wybory europejskie w ogóle w Polsce nie cieszą się największym zainteresowaniem. No, można powiedzieć po trochę z oczywistych względów. Parlament Europejski, problemy, którymi się zajmuje, jest dosyć odległy od życia przeciętnego Polaka, więc z tego powodu to zainteresowanie jest nieduże. No ale w parlamencie rozstrzygają się ważne sprawy, nie tylko dla Europy, dla Polski, dla Mazowsza, także dla Radomia. Więc dobrze by było, żeby ten Radom miał wreszcie tam swojego przedstawiciela.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
To jednak przelało czarę goryczy. Postanowiliśmy osobiście pojechać do rejonowej komisji wyborczej i tam ustalić, jaka jest prawda. Przedstawiamy Państwu rozmowę z komisarzem wyborczym, niezmontowaną, taką, jaką udało nam się nagrać.
O co się chcieliście Państwo spytać?
Znaczy tak, pierwsza rzecz, no to chcieliśmy się zapytać o frekwencję, 3 już są dane.
Nie ma.
Natomiast druga sprawa, no to kwestię niepuszczania dziennikarzy do niektórych komisji wyborczych, bo to na Rapackiego na przykład 97, no to pani potraktowała mnie delikatnie mówiąc jak wroga i trochę nie bardzo, nie? Tym bardziej, że no my mamy ustawowy obowiązek, prawda, no, pokazywać, tak, przebieg takich wyborów.
Mhm.
Także
Grzegorz Wójtowicz, przewodniczący Rejonowej Komisji Wyborczej. Jeśli rzeczywiście było tak, jak pan mówi, że na któraś z obwodowych komisji nie zezwoliła na filmowanie, to bardzo przepraszam, takie zachowanie nie powinno mieć miejsca.
Państwo mają prawo brać udział czy wejść do lokalu, który jest siedzibą obwodowych komisji wyborczych i dokonać rejestracji tego, co się dzieje w lokalu. Natomiast na pewno nie być uczestnikiem samego aktu głosowania, czyli wchodzić za kotary i filmować to, co dzieje się, czyli to, co jest aktem głosowania i podlega tajności. Tyle.
Panie Przewodniczący, no, my znamy prawo, tak, wiemy, że jest ustawa Prawo o ochronie danych osobowych i tak dalej, więc my, kiedy filmujemy zawsze, kiedy filmujemy wybory, to mamy kilka standardowych ujęć i tyle, bo nie można po prostu, tak jak pan powiedział, stawiania krzyżyka filmować, no ale tutaj sprawa dotyczyła po prostu przynajmniej dwóch komisji, prawda, jedna to na Rapackiego wspomniana, druga na Halinowie, prawda, gdzie w ogóle nie było nawet dyskusji, nie było mowy, powoływali się na jakiś dziwny regulamin.
Żałuję, że Państwo nie zadzwonili do nas, wyjaśnilibyśmy tą sytuację na miejscu i uzyskalibyście Państwo możliwość wejścia do tych lokali. Trzeba było zadzwonić tutaj do rejonowej komisji, odwołać się w trybie takim telefonicznym. Takie sprawy są do załatwienia od przysłowiowej od ręki, więc możliwe, że obwodowe komisje, przewodniczący czy zastępcy tych obwodowych komisji niewłaściwie zinterpretowali to, co jest Państwa uprawnieniem.
No, nasi koledzy z innych redakcji dzwonili i było to samo, także tutaj przed chwileczką nawet, kiedy poseł Kuźmiuk głosował, też był ogromny problem tutaj w amfiteatrze.
Nie było ogromnego problemu. Pan Kuźmiuk został sfilmowany, tak jak się umówił z prasą i telewizją, bo to jest tak, że nie ukrywajmy, to jest tak, że państwo kandydaci są zainteresowani w jeszcze większym stopniu niż same telewizje tym, żeby być uwiecznionym w fakcie głosowania.
No tak, to jest fakt, ale niemniej jednak bardzo stanowcze były reakcje komisji przed samym głosowaniem.
Czy przed głosowaniem kogo?
Pana posła Kuźmiuka były dosyć stanowcze reakcje.
Tak, ale wyjaśniliśmy właśnie tą kwestię, tak jak tutaj Państwu powiedziałem, jak była możliwe w Państwa wypadku i można było wyjaśnić to również, jeśli chodzi o ten. Przepraszam jeszcze raz, drugi raz już mówię o tym, że przepraszam za takie postępowanie obwodowych komisji. My o nich jesteśmy informowani, reagujemy od razu, dokonując zmiany decyzji i umożliwiając prasie, mediom przebywanie w lokalu i no, nagrywanie czy utrwalanie tego momentu głosowania.
Bardzo serdecznie dziękuję. Następnie udaliśmy się do komisji wyborczej, gdzie oddawał swój głos radny Sojuszu Lewicy Demokratycznej Leszek Rejmer. Tutaj również nie bez problemów, jednak udało się wszystko sfilmować. Przekazujemy Państwu to, co udało nam się zarejestrować.
Do widzenia, dziękujemy.
Frekwencja chyba niska będzie.
Myślę, że nie. Myślę, że będzie trochę wyższa niż 5 lat temu. Przynajmniej z tych informacji, które dostajemy, to na to wygląda.
4 mandaty myśli pan, że uda się zdobyć na Mazowszu, czy zostaniemy przy tych 3?
Walczmy o te 4 mandaty. Ja mam ogromną nadzieję, że mieszkańcy Mazowsza, szczególnie mieszkańcy ziemi radomskiej, zagłosują tak, żebyśmy mieli swojego przedstawiciela w Parlamencie Europejskim.
Na jaki wynik SLD pan liczy w tych wyborach? Globalnie.
Na dobry.
A coś więcej?
Wydaje mi się, że w tej chwili trudno jest powiedzieć o tym. Wykonaliśmy kawał dobrej roboty, przedstawiając nasz program. Byliśmy spokojni, raczej podchodziliśmy merytorycznie do tego, nie walczyliśmy z nikim. Uważam, że to powinni wyborcy docenić.
Teraz to już tylko chyba cierpliwość, spokój, bo no tak właśnie, pan jak pan powiedział, praca wykonana, spotkania były, kampania jedna zakończona.
Teraz dopiero nerwy, bo czekamy na spływ informacji z poszczególnych komisji, czekamy na wynik wyborczy, także to w tej chwili są największe nerwy, no bo energia włożona w kampanię wyborczą dopiero teraz pokaże, czy był taki sens tej pracy.
Pięknie, dziękuję.
Dziękuję.
Ja się chciałem zapytać o to, jak pan skomentuje całe zamieszanie przy komisjach wyborczych, bo takie powstało.
No to świadczy tylko i wyłącznie o tym, że służby miejskie niestety nie do końca przygotowały właściwie szkolenie. To świadczy o tym, że nie bierze się pod uwagę mediów. Prosty mechanizm akredytacji zamknąłby temat i nie trzeba by było interweniować u komisarza wyborczego.
Dziękuję bardzo. O komentarz do całego wydarzenia poprosiliśmy posła Marka Suskiego. Pośle, niestety w Radomiu dzisiaj nie bardzo można było obsłużyć medialnie wybory, ponieważ no, przewodniczący poszczególnych komisji, my byliśmy w pięciu, wszystkich pięciu, robili nam tak zwane schody, bez przerwy nie mogliśmy no, filmować, pokazywać, musieliśmy interweniować u rejonowego komisarza wyborczego. Jak pan poseł to skomentuje?
Nie wiem, jestem zdziwiony, bo nigdy dotychczas nie było takiej sytuacji, żeby media nie mogły wejść do komisji i odnotować faktu głosowania obywateli, czy też jakichś osób, które chcieli sfilmować. Nie wiem, dziwię się, nie rozumiem dlaczego.
No, szczególnie tutaj bardzo brutalna była akcja w przypadku posła Kuźmiuka, gdzie no, dwie redakcje, nawet trzy chyba w pewnym momencie już czekały na zezwolenie pani przewodniczącej i ta zmieniała decyzję raz tak, raz nie. W końcu oparło się o komisarza wyborczego.
Ale podobno decyzja ostatecznie była pozytywna.
Tak, była pozytywna, natomiast no, niestety w każdej komisji były, że tak powiem, przeboje. Byliśmy na Rapackiego w komisji, pani bardzo nieładnie się z nami obeszła. Byliśmy na Halinowie w komisji, tam też bardzo nieładnie się z nami obeszli. Wręcz brutalnie mówiąc, nie pozwolili nam wejść nawet przez próg.
<laughs> Nie potrafię wytłumaczyć tego faktu. No to trzeba się zwrócić do komisarza wyborczego, no i skrytykować te przewodniczące komisji czy przewodniczących komisji, którzy nie chcieli tego zrobić. No, nie ma przepisu, który by zabraniał filmowania samego aktu wyborczego. Oczywiście liczenia głosów nie można, ale to, no, to dziwne. Nie wiem dlaczego.
Ja widziałem regulamin, znaczy ten, który dostali członkowie komisji i nie można było filmować, ale można było filmować wyjmowanie głosów z urn.
No jak to wyjmowanie? Przecież jeszcze się nie zakończyło.
No właśnie, ale po zakończeniu możemy przyjechać i sfilmować o 21:00, możemy przyjechać i sfilmować usuwanie głosów z urn, natomiast nie możemy według tego regulaminu filmować, jak ktoś oddaje swój głos.
Nie wiem, już mówiłem, to dziwna sytuacja.
Dziękuję bardzo. Mamy tylko nadzieję, że niekompetentni urzędnicy ujrzą od wyborców kiedyś czerwone światło. Chciałem się tylko zapytać, dlaczego przyszłyście na wybory?
Dlaczego? Bo to jest obowiązek moralny każdego Polaka, żeby zagłosował i nie miał później pretensji, jak coś jest źle, bo ktoś nie głosuje, a później ma żal. Żal, że to. Niech idzie, niech wybierze i wtedy będzie wiedział, kogo wybrał. Taka sytuacja no, mnie odpowiada. Ja dlatego idę głosować i tu koleżankę też zmobilizowaliśmy się obydwie razem.
Co tam się dzieje?
O, chcieliśmy się zapytać, dlaczego panowie przyszli na wybory.
Dlatego, żeby złodziei odsunąć od tego, od rządu, no, od rządzenia państwem.